Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w horoskopie na czerwiec dla solarnych baranów, ale także wszystkich tych, którzy uważają, że taki horoskop dobrze by było, żeby sobie obejrzeli. Zapraszam. Jaka będzie najważniejsza sprawa w tym miesiącu, czerwcu dla Was? To pewnego rodzaju nieprzyjmowanie sytuacji taka, jaka ona jest. To niegodzenie się z tym, co do Was przychodzi. Bo może dowiecie się o pewnych sprawach, które po prostu wyjdą nie z gruszki i nie z pietruszki, dotyczące Waszych nowych inwestycji, dotyczące możliwe, że kupna samochodu, domu albo jakiejkolwiek innej nieruchomości. To będzie Was jakby zaprzątało w tym miesiącu. Ale co wydarzy się miłego? Miłym może być to, że nie będziecie podatni na knowania przeróżnego rodzaju osób z waszego otoczenia. Osób kłamliwych, osób, które wiedzą, w jaki sposób można człowieka podejść, mają doskonałą intuicję i nie zawahają się jej użyć. Wy takie wszystkie te działania będziecie po prostu przeglądać na wylot i po prostu będziecie na nie nieczuli. Już te zagrywki, które ktoś tam zakulisowe będzie w stosunku do Was robił, nie będą na Was działać, bo Wy wiecie, z czym macie do czynienia. To nie robi już na Was wrażenia. Zasmucić Was może jedno to, że musicie bronić pomimo wszystko swoich poglądów, również stać jakby murem za swoim partnerem i ta sytuacja jakby się przeciąga w czasie. Dlatego, bo chcielibyście już zająć się kompletnie czymś innym, a takie stanie na czatach jest dla Was już męczące. No bo ileż można? Chcielibyście po prostu zająć się kompletnie innymi sprawami.
Jednak poczucie wartości, które macie w sobie, wasz system wartości, to, w co wierzycie, to, co wam przyświeca, nie pozwoli wam odpuścić sobie tego tematu. Bo to jest tak, jakbyście zrezygnowali kompletnie z tego, jacy jesteście. Bo dla was osoba, która jest koło was, jest osobą najważniejszą. Jeżeli zdecydowaliście się na kogoś, jeżeli jesteście w tej rodzinie, w jakiej jesteście, albo w grupie, w jakiej jesteście, to jesteście. Jesteście na dobre i na złe, a nie tylko po to, żeby być jak jest fajnie, a jak nie fajnie, to zwijam się i idę sobie dalej. Nie. Wy potraficie o to środowisko, w którym się obracacie, walczyć. Oczywiście nikt nie każe wam iść na jakąś totalną wojnę z kimkolwiek, ale wasza wojna w tym momencie to słowa, to intelekt. Potraficie się spiąć i potraficie wymyślać, zauważać właśnie swoim rozumem różnego rodzaju zagrożenia i stawiać im czoło. Powracają do was starzy znajomi. Powracają do was może dzieciaki, które gdzieś tam pojechały. Powracają do was przyjaźnie, które kiedyś się skończyły. To jest tak, jakby ci ludzie swoim powrotem wprowadzali w was taki spokój, że wszystko jest już na swoim miejscu. To tak jakby odeszli, ale tylko na chwilę. Brakowało ich, nie było ich, czegoś tu właśnie brakowało. I w momencie, kiedy wracają, to tak jakby sprawa się dopełniała. Bo możecie znowu być wszyscy razem, a ty możesz stanąć na wysokości zadania i po prostu jak kwoka, może to brzydko brzmi, ale wszystkimi nimi się zaopiekować. Bo tak naprawdę w tym byciu twórczą, byciu osobą, która może działać dla tego, w co wierzysz, to najważniejsze jest mieć dla ciebie te osoby, które kochasz, blisko siebie. Wtedy uważasz, że ci niczego nie brakuje. Niczego do szczęścia już mi nie brakuje, jeżeli wszystkich, których kocham, mam wokół siebie. Jeżeli mogę dla nich robić wszystko to, co robię. Robię dla kogoś i to są właśnie moi starzy znajomi, moja rodzina. To jest to, co znam, to, co daje podstawę, to, co daje stałość. Po prostu czujesz się w tym pewnie, wiesz, dla kogo pracujesz, po co i przynosi ci to niesamowicie dużą satysfakcję. W pracy radość z jednej strony, a z drugiej strony musisz uważać, żeby ktoś podstępem właśnie przez te ciepłe słówka, ciepłe głaskanie po plecach nie spowodował twojego braku możliwości ruchu w jakimkolwiek kierunku. Bo może się okazać, że ty właśnie idziesz w bardzo dobrym kierunku, bardzo dobrze ci to wychodzi i ktoś chce zburzyć to, co już rozpocząłeś. Uważaj na podstępne osoby. Uważaj na osoby, mogą to być osoby właśnie w sieci, w internecie, które pod przykrywką fajnych rad będą chciały wszystko ci zburzyć, wprowadzić zamieszanie. Mało tego, te ich rady mogą być na tyle dotkliwe, że będziesz chciała się albo chciał poprawić, zmienić jeszcze to, jeszcze tamto, żeby być takim idealnym, żeby zaistnieć tak, jak trzeba. Nie bierz tego na poważnie. To wszystko są działania tylko po to, żeby z tej drogi, z tego planu, który masz tam głęboko w sobie, na siebie, żeby cię wytrącić. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Rób tak, jak uważasz, że trzymaj się tego po prostu, co wymyśliłeś, wymyśliłaś. Nie daj się zwieść. Jest dobrze. Uczuciowo przez ten zamęt, który może się naokoło ciebie zrobić, może być trochę rodzina w lekkim jakby niedosycie spokoju. Ale to, że jesteście razem, to, że się wspieracie, Nic z tego waszego wspierania nie zniszczy. To, że będziecie przemyślowywać różne, różne rzeczy, różne ataki, nic nie zmieni waszego bycia razem. Trzymacie się razem i tak się trzymajcie. Nie pozwólcie, żeby jakieś działania z zewnątrz rozdzieliły was. Bo w momencie, kiedy razem wypatrujecie wszelkich zagrożeń z zewnątrz, wasza pozycja jest kompletnie niezagrożona. A wasza energetyka w ogóle jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Intelektualnie będziecie sobie dawać z każdym wyzwaniem doskonale radę. Będziecie wszystko zauważać, co do was przychodzi, będziecie podejmować się nowych zadań i śmiało je wdrażać w życie. Niesamowity dobry miesiąc na to, żeby wymyślać cały plan, spisywać sobie, a potem po prostu zacząć działać. Wiecie, co robić, wiecie, w jakim kierunku idziecie i jesteście otwarci na to, co los, co sytuacja na świecie, w Polsce, w waszej rodzinie przynosi. I trzeźwo podchodzicie do tego wszystkiego, na tyle trzeźwo, że nie odbiera wam to możliwości ruchu. Idziecie jak burza, po prostu. W podsumowaniu mogę tylko tyle powiedzieć, że mężczyzna, który jest wokół was, który kocha was, który jest waszym partnerem, może się okazać jeszcze bardziej mężczyzną, na którym można polegać. To jest jakby kompletna zmiana tego faceta na jeszcze lepsze. Bo w momencie, kiedy coś się traci, to okazuje się, że on jest właśnie w tym miejscu, w tym momencie, przy tobie i pomaga. Pomaga, broni, chroni i to wszystko w imię miłości. Szczery, oddany, prawdziwy partner.
I cóż ja więcej mogę powiedzieć? Nawet jeżeli was w tym miesiącu cokolwiek złego spotka, a widać, że coś spotka, bo są osoby, którym nie podoba się, że idziecie tak raźno do przodu, że macie pomysł na siebie, że nie boicie się ten pomysł wcielać w życie. I to właśnie wasz partner, mąż, czy osoba po prostu, która jest wam bliska, będzie wam pomocna. Jeszcze raz sprawdzi się w tym i udowodni, ile dla niego znaczycie. Fantastycznie. I małe podsumowanie dla Was na miesiąc czerwiec. Myśl przewodnia. Tworzę cudowną nową pracę. Całkowicie otwieram się na nowe możliwości w pracy. Wykorzystuję moje talenty i zdolności twórcze. Pracuję w cudownym miejscu z ludźmi, których kocham, a wynagrodzenie za pracę jest dla mnie satysfakcjonujące. Jednym słowem, wszystko to, co w tym miesiącu w jakikolwiek sposób wcielacie już w życie waszej pracy, nad czym dotychczas myśleliście, a teraz jakby przekuwacie to na czyny, przekuwacie to na rzeczywistość, udaje się wam. A w dodatku macie cudowną osobę, na której możecie polegać. Nic, tylko trzymać za was kciuki. Fantastyczny miesiąc, nawet jeżeli czasami coś nie wyjdzie, dacie sobie radę. Powodzenia!